Witam w serii podcastu Akademii Liderów Sprawiedliwości, w której rozmawiamy o zmianach w prawie, o ich wpływie na nasze życie, a także o tym, jak przeciwdziałać przestępczości. Spotykamy się dzisiaj z Kamilem Lewickim, który jest uczestnikiem Akademii Liderów Sprawiedliwości. Cześć, Kamil.
Cześć, cześć.
I nasze spotkanie dzisiaj będzie dotyczyło tak naprawdę ochrony danych osobowych i prawa telekomunikacyjnego. Zatem, żeby może jakoś tak zrobić jakiś wstęp, to chciałbym się Ciebie najpierw zapytać, czym w ogóle są dane osobowe?
Generalnie dane osobowe w myśl tego naszego słynnego rozporządzenia RODO to są informacje o zidentyfikowanej lub możliwej do zidentyfikowania osobie. A co to znaczy w praktyce? Znaczy to tak naprawdę, że każda informacja, którą można połączyć z jakąś osobą fizyczną, może być daną osobową. Oczywiście w artykule 4 RODO, gdy mamy wyjaśnienie tego pojęcia, mamy kilka przykładowych możliwych kategorii, które będą danymi osobowymi, tak jak imię i nazwisko, czy taki identyfikator, który u nas jest uznawany za numer PESEL. Natomiast tak naprawdę każda informacja, na podstawie której możemy zidentyfikować lub potencjalnie zidentyfikować jakąś osobę, to są właśnie dane osobowe.
Zatem ewentualny adres e-mail, nawet taki, który nie jest spersonalizowany w sensie takim, że wynika z niego imię i nazwisko, także może być daną osobową, jeżeli prowadzi do tego, że zidentyfikujemy na jego podstawie jakąś osobę.
Tak, dokładnie tak. Generalnie jeśli chodzi o dane osobowe, to wygląda to w ten sposób, jeżeli możemy na podstawie tych danych zidentyfikować tą osobę lub w łatwy sposób w zestawieniu z innymi danymi dotyczącymi tej osoby zidentyfikować ją, to są właśnie dane osobowe. Co to znaczy w praktyce? Na przykład mamy jakąś bazę danych, gdzie mamy imię i nazwisko jakiejś osoby i numer telefonu. A w innej bazie danych mamy tylko numer telefonu i adres e-mail. Wspólną kategorią danych jest ten numer telefonu, który łączy imię i nazwisko danej osoby z adresem e-mail w innej bazie. I w ten sposób, nawet jeśli ten nasz adres e-mail właśnie nie jest spersonalizowany poprzez imię i nazwisko, może być jak najbardziej daną osobową.
Dobrze, a zatem wiemy już, czym jest dana osobowa tak naprawdę, czy też dane osobowe. A sama regulacja dotycząca tego, wspomniałeś o RODO. Jeszcze mamy RODO i jeszcze jakieś, rozumiem, polskie ustawy, które dotyczą też ochrony danych osobowych. Jakbyś mógł rozwinąć trochę temat dotyczący rozporządzenia.
Jasne, jasne, bardzo chętnie. Generalnie jeśli chodzi o ochronę danych osobowych, to na poziomie Unii Europejskiej powstały takie dwa kluczowe dokumenty. Pierwszy to jest rozporządzenie o ochronie danych osobowych, czyli RODO. Nie będę rozwijał jego skrótu, bo to jest naprawdę dość skomplikowane i tak naprawdę ostatecznie wychodzi, że chodzi o ochronę osób fizycznych w związku z przetwarzaniem ich danych osobowych, ale my tutaj upraszczamy to i mówimy o ochronie danych osobowych. Drugim takim kluczowym dokumentem jest dyrektywa o ochronie danych osobowych i tu na podstawie tej dyrektywy mamy naszą polską ustawę o ochronie danych osobowych w związku z zwalczaniem zapobieganiem przestępczości. To znaczy, jeżeli jakieś służby, policja, straż pożarna czy nawet straż leśna w ramach swoich kompetencji przetwarzają dane osobowe, to tutaj mamy do czynienia z dyrektywą. Na tym poziomie ogólnym rozporządzenie normuje nam większą część procesów przetwarzania danych osobowych i tak naprawdę można powiedzieć, że jest to dość rewolucyjne rozwiązanie, bo do tej pory Unia Europejska aż na tak szeroką skalę nie posługiwała się rozporządzeniem, bo jak wiemy, rozporządzenie unijne działa dokładnie w tej samej formie we wszystkich państwach unijnych. Mamy kilka takich rzeczy, które możemy unormować gdzieś w naszym prawie, ale nie jest tak jak z dyrektywami właśnie, że na podstawie dyrektywy tak naprawdę implementujemy ją dopiero ustawą. Więc to jest naprawdę ogromna rewolucja. To wszystko tak naprawdę zadziało nam się w 2016 roku, ale co ciekawe, jest troszeczkę inaczej niż w naszym procesie legislacyjnym. To znaczy RODO weszło w życie w kwietniu 2016 roku, ale tak naprawdę mieliśmy jeszcze 2 lata okresu dostosowawczego, bo rozpoczęliśmy stosowanie. To jest taki rodzaj, którego my gdzieś w naszym ustawodawstwie nie mamy, bo dopiero po 2 latach w maju 2018 roku rozpoczęliśmy stosowanie tego rozporządzenia. No i od tego czasu została uchylona nasza ustawa o ochronie danych osobowych z 1997 roku i tak naprawdę to wszystko w teorii powinno być na podobnym poziomie w całym europejskim obszarze gospodarczym.
Czy są duże zmiany w ogóle między tą ustawą naszą polską z 2018 roku, a tą z 1997? To znaczy, czy samo rozporządzenie było faktycznie takie rewolucyjne w stosunku do tego starego ustawodawstwa naszego? Czy dużo się zmieniło?
Mhm. Co ciekawe, to nasza ustawa z 1997 roku, która wcześniej wdrażała dyrektywę z 1995 roku, to był jeszcze ten okres, kiedy my jako Polska nie byliśmy w Unii Europejskiej, ale już swoje prawodawstwo gdzieś tam dostosowywaliśmy do tych wymagań.
Mhm.
Nasza ustawa była naprawdę bardzo dobra. To jest bardzo ciekawe, że ona była bardzo dobra i wprowadzała bardzo dobrze te instytucje, których wymagała dyrektywa.
Mhm.
Więc tak naprawdę na tym poziomie RODO u nas nie wprowadziło wielkiej rewolucji. Największą rewolucją jest to, co wpływa najbardziej na wyobraźnię osób, czyli kary.
Mhm.
RODO wprowadziło bardzo wysokie kary administracyjne. To jest nawet do 20 milionów euro lub 4% światowego rocznego obrotu jakiejś firmy. I właśnie to jest jeden z aspektów, w którym rozporządzenie dało nam możliwość dostosowania tych przepisów jeszcze na poziomie polskim. To znaczy podmioty publiczne Co do zasady mogą otrzymać najwyższą karę w wysokości 100 tysięcy złotych, więc bardzo duża różnica, 20 milionów a 100 tysięcy złotych, a podmioty kultury tylko 10 tysięcy złotych. I właśnie ostatnio miała miejsce taka sytuacja, że jeden z domów kultury za to, że przekazał dane innemu podmiotowi, który w jego imieniu miał przetwarzać te dane, czyli doszło do tak zwanego powierzenia przetwarzania, dostał karę i nie zrobili tego za pomocą umowy albo innego środka prawnego, o którym mówi rozporządzenie, dostał karę w wysokości 1,5 tysiąca złotych. To wydaje się malutko, ale dla takiego gdzieś tam, nazwijmy to, lokalnego ośrodka kultury to jest naprawdę solidna suma i tym właśnie kieruje się nasz organ ochrony danych, czyli prezes urzędu. To znaczy kara ma być dotkliwa i musi być dopasowana do tego podmiotu.
No stąd też są te rozbieżności. Zatem te kary, które może zastosować prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych, zostały wprowadzone po to, aby chronić tak naprawdę przetwarzanie naszych danych. No bo obecnie dana osobowa jest też traktowana często bardzo jako waluta tak naprawdę, prawda?
Mhm.
Zatem od razu tutaj przychodzi na myśl tak naprawdę ten telemarketing, bo chyba wszyscy znamy z praktyki tę sytuację, kiedy odbieramy telefon, czasami nawet w niedzielę o 20:00
Mhm. Tak, zgadza się.
od jakiegoś nieznanego nam podmiotu, który dzwoni, aby nas zapytać albo o jakąś wypełnienie jakiejś ankiety, albo chce nas zaprosić na nawet sprzedaż tych garnków, które się gdzieś tam czasami odbywają. Jak prezes może działać przeciwko tym telemarketerom, albo jak my możemy w ogóle się chronić przeciwko temu, aby naszych danych w ogóle nie pozyskiwały te firmy? Jak to wygląda?
No generalnie tak. Generalnie teraz bardzo modnym takim powiedzeniem jest bo RODO. To znaczy, że RODO nagle pojawiło się w naszej przestrzeni, stało się bardzo głośne ze względu na te kary i teraz myślimy sobie, że w kontekście ochrony naszych danych osobowych to jest jakiś dokument, jakiś akt prawny, który ostatecznie zabezpiecza nas przed wszystkim. No niestety, chciałbym powiedzieć, że tak nie jest. Tak naprawdę przy okazji tego naszego dzisiejszego nagrania, tak chciałem sobie to przeanalizować, żeby gdzieś przedstawić genezę tego. Mówiliśmy już o tej naszej ustawie z 1997 roku. Już ona mówiła o tym, że należy te dane osobowe przetwarzać tylko wtedy, kiedy ma się ku temu podstawę prawną. Potem w 2002 roku weszła nam ustawa o świadczeniu usług drogą elektroniczną. I tam, co jest ciekawe, mamy zapisane, że zakazane jest wysyłanie niezamówionej informacji handlowej i taki czyn stanowi czyn nieuczciwej konkurencji. Potem mamy 2004 rok, prawo telekomunikacyjne, o którym dzisiaj najwięcej byśmy mogli mówić i tam mamy również wskazane, że jest zakazane używanie tych urządzeń końcowych, czyli naszych telefonów, do tego marketingu, jeśli nie ma na to zgody.
Zatem jak działały te podmioty tak naprawdę, to tam, jeżeli były te zakazy, a mimo wszystko wykonywały te telefony? Czy po prostu nie było możliwości tak naprawdę skutecznego nałożenia na nich jakiejś kary?
Czy wymuszenia poprawnej polityki?
Dokładnie. Kary się czasem zdarzają, natomiast przede wszystkim chodzi o to, że te dane osobowe, jak już słusznie zauważyłeś, to dzisiaj może być pewien rodzaj waluty. Jeśli coś się opłaca, to zawsze znajdą się osoby, które będą chciały to wykorzystać. I niestety wygląda to w ten sposób, że te podmioty często przez stworzoną strukturę jakichś spółek córek tworzą sobie takie call center, albo bardzo często jest to takie call center, którego tak naprawdę ciężko jest przypisać do jakiegokolwiek podmiotu.
Mhm.
Gdzieś tam z doświadczenia, z rozmów z osobami, które w takim call center pracowały, wiem na przykład, że jednym z takich podstawowych elementów szkolenia było to, żeby w jak największej części nie informować o prawach przysługujących jakiejś osobie. To znaczy, na przykład, żeby nie informować właśnie, kto jest administratorem danych, tak żeby nie można było dojść do tego, kto zarządza tą bazą danych, albo na przykład z takiego prozaicznego punktu widzenia, gdy była zawierana gdy była jakaś sprzedaż, to żeby nie informować tej osoby, że ze względu na zawarcie jej na odległość może odstąpić od umowy bez podania przyczyny na 14 dni.
Mhm.
Także ta praktyka jest taka, czasem kary się zdarzają, ale najczęściej kary są nakładane na przykład na spółki z o.o., które płacą te kary do wysokości swojego kapitału zakładowego, no i wiemy, jaka jest dalsza skuteczność, jeśli chodzi o ściągalność tych kar. Więc niestety nie możemy powiedzieć, że przepisy same w sobie nas uchronią. Jest kilka sposobów, które możemy zastosować, ale to raczej będzie nasze działanie, aniżeli to, żebyśmy mogli tutaj liczyć na jakiś akt prawny zabezpieczający nas w 100%.
Mhm. No tak, no bo same akty prawne, które wcześniej wymieniłeś, to znaczy ustawy, tak, a także RODO, samo powstało po to, aby, tak jak wspomnieliśmy, chronić te nasze dane osobowe, czyli mają przeciwdziałać temu między innymi agresywnemu marketingowi, telemarketingowi.
Mhm.
A jak taka osoba, czyli ty czy ja, jaką powinniśmy mieć prawidłową taką praktykę, aby te nasze dane nie hulały tak naprawdę w internecie i nie były przekazywane od jednego podmiotu do drugiego podmiotu?
No tak. Generalnie, jak już widzimy, represja nie działa. To znaczy mamy wprost zapisane w ustawach zakazy, ale te zakazy nie działają, nie są skuteczne.
Mhm.
Dlatego właśnie powinniśmy się skupić na prewencji. I po pierwsze powinniśmy się zawsze zastanowić przed przekazaniem jakichkolwiek danych, tutaj przede wszystkim uwzględniając ten nasz numer telefonu, czy ten dany podmiot jest zaufany i czy dla tego celu, dla którego podajemy mu te dane, to tak naprawdę jest on potrzebny. To znaczy, jeśli umawiamy się na newsletter mailowy, to po co jeszcze temu podmiotowi dodatkowo nasz numer telefonu?
Druga sprawa jest taka, kiedy tak naprawdę dochodzi do jakiegoś wycieku, warto zawsze zastanowić się nad tym, czy to nas nie dotyczy. Są strony internetowe, jedna z takich najbardziej znanych to jest strona I Have Been Pwned. Tam możemy sobie znaleźć informacje na ten temat, wpisując swój adres e-mail czy numer telefonu.
Mhm.
Numer telefonu pojawił się od czasu dużego wycieku w Facebooku i sprawdzić, czy gdzieś ten nasz numer nie wyciekł. Druga sprawa, kolejna sprawa może być taka, że tak naprawdę bardzo często zdarza się tak, że my świadomie wyrażamy, inaczej, może nieświadomie do końca, ale przez nieczytanie regulaminów jakichś usług, tak naprawdę zgadzamy się na to, żeby ten nasz numer telefonu był wykorzystywany komercyjnie. Mamy umowę i mamy tam na końcu te nasze klauzule. Generalnie zasada jest taka, że nie powinno być tak, że te ptaszki są odhaczone w tych klauzulach z automatu. Ale bardzo często zdarza się tak, że mimo wszystko podmioty robią w ten sposób, że jeśli nie wyrazisz zgody na coś dodatkowego, to nie przejdziesz dalej.
Mhm.
Oczywiście ta praktyka jest jak najbardziej naganna i niezgodna z tym naszym rozporządzeniem, natomiast to się zdarza i warto się zastanowić wtedy, czy jeśli ten podmiot zachowuje się właśnie w ten sposób, to czy my w ogóle chcemy nawiązywać z nim współpracę. A jeszcze inna sytuacja może być taka, że podmiot tak naprawdę wprowadzi nas w błąd, chociaż deklaruje zupełnie coś innego. I bardzo dobrym ostatnim przykładem jest Twitter. Jakiś czas temu Twitter poprosił swoich użytkowników o podanie numerów telefonów w celu tak zwanego wprowadzenia uwierzytelniania dwuskładnikowego. Co to jest uwierzytelnianie dwuskładnikowe, to powiem w dwóch słowach. To znaczy na przykład logujemy się za pomocą hasła, a następnie jeszcze dodatkowo dostajemy SMS-a z kodem, który przepisujemy z telefonu i mamy jakby dwa poziomy zabezpieczeń. Jeżeli ktoś nawet znałby nasze hasło, ale nie miał dostępu do telefonu, to nie będzie w stanie się zalogować.
Mhm.
No i Twitter powiedział, my chcemy podnieść poziom bezpieczeństwa, podajcie nam numery telefonów. Co się okazało parę tygodni tak naprawdę później? Że Twitter dodatkowo wykorzystał sobie to do zupełnie innego celu i komercyjnie sprzedał tę bazę danych swoich użytkowników z numerami telefonów. Oczywiście sprawa się toczy przed wymiarem sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych i pewnie skończy się karą, ale tak naprawdę możemy być pewni, że nawet jeżeli kara będzie w miliardach, to takiemu Twitterowi to się opłaca.
Mhm. Mhm. Rozumiem. I też jak wygląda w ogóle kwestia, już nawiązując do tego Twittera, bo jeżeli oni przetwarzają dane, oczywiście Twitter nie jest tak popularny w Polsce, prawda, jak w Stanach Zjednoczonych, ale mimo wszystko, jeżeli to moje dane byłyby sprzedane, to czy Twitter powinien stosować przepisy dotyczące ochrony danych osobowych obowiązujące na terenie Europy, czy też powinien stosować swoje przepisy tak naprawdę ze Stanów, tak, dotyczące tarczy.
Mhm. Tak.
Jak to wygląda?
Generalnie wygląda to w ten sposób, że każdy podmiot, który wykonuje swoją działalność, który przetwarza dane osobowe albo Europejczyków, albo na terenie Unii Europejskiej, powinien przestrzegać przepisów rozporządzenia. Niestety w praktyce jest bardzo ciężko wyegzekwować to. I tak naprawdę bardzo często, co jest smutne, te duże podmioty, Twitter, Google, Microsoft, mają wliczone w koszty ewentualne kary. I zyski, które czerpią z tego przetwarzania danych osobowych, są na tyle duże, że nawet miliardowe kary, które otrzymują, nie wpływają na płynność finansową tych podmiotów. Właśnie z tego powodu między innymi jest w rozporządzeniu wpisane to, że kara może nawet osiągnąć 4% rocznego światowego obrotu. No ale do tej pory jeszcze żaden regulator z poziomu unijnego nie zdecydował się na aż tak drastyczne posunięcie. I trzeba powiedzieć, że o ile taki podmiot może na przykład dostać naprawdę wysoką karę liczoną w miliardach, o tyle jeżeli chodzi o odszkodowanie dla takiej osoby fizycznej, no to tutaj jest już dużo gorzej.
Mhm.
Teoretycznie RODO mówi nam, że możemy się gdzieś tam domagać tych odszkodowań, ale one zwykle są bardzo niskie. Gdzieś na poziomie unijnym najczęściej takie prywatne pozwy dotyczące naruszenia ochrony danych osobowych zdarzają się w Niemczech, bo Niemcy są krajem, który bardzo dba o swoją prywatność.
Mhm.
Zresztą to można widzieć, gdy się jest w Niemczech i próbuje się robić jakieś zdjęcia, nagrywać i tak dalej. Widzimy, jak oni reagują na to. I tak naprawdę sądy niemieckie niestety przyznają średnio odszkodowania czy też zadośćuczynienia w wysokości 400-500 euro. Więc tak naprawdę biorąc pod uwagę czasami, jak duże konsekwencje mogą być z tego wycieku, to są to śmieszne pieniądze.
Zaraz porozmawiam z Tobą i zadam pytanie dotyczące Twojej praktyki w zakresie ewentualnych takich sporów i tych odszkodowań, ale chciałem jeszcze wrócić do strony internetowej, o której mówiłeś wcześniej, gdzie możemy sprawdzić, czy nasze dane tak naprawdę wyciekły, czy też nie. Ta strona jest jakoś taka ogólnoświatowa, to znaczy jak to wygląda? Czy oni mają jakąś podpisaną umowę z podmiotami? Jak ona jest aktualizowana w ogóle?
To jest strona, jeszcze raz powtórzę, I have been pwned, czyli jakby zostałem ośmieszony, zdyskredytowany. To jest strona, która opiera swoją wiedzę co do wycieków na najbardziej znanych, ujawnionych wyciekach, jeśli chodzi o całą przestrzeń internet. To znaczy, jeżeli wiemy, że na przykład jakiś czas temu mieliśmy bardzo, bardzo duży wyciek z naszego portalu Morele.net i już wiemy, jakich rekordów dotyczyło, jakich użytkowników, to znajdziemy tam z pewnością informację, że na przykład nasz adres e-mail wyciekł w ramach tego wycieku.
Mhm.
Natomiast musimy wiedzieć to, że są to tylko te ujawnione wycieki. Jest wiele wycieków, o których nie wiemy. To znaczy, że jeżeli nie ma nas na tej liście, i wpisując swój adres e-mail wyświetlimy się na kolor zielony, to jeszcze nie znaczy, że w żadnym momencie nie wyciekł nas nasz adres e-mail, ale jak wyświetlimy się na czerwono, to jest bardzo ciężko i powinniśmy bardzo szybko zastanowić się, do czego wykorzystujemy ten adres e-mail i jak najszybciej pozmieniać hasła na wszystkich tych portalach i bardzo mocno monitorować to, co się tam dzieje.
Mhm.